Hej Wam, to znowu ja, Galaxy Star. Jest to już mój drugi filmik i obiecałam Wam nagrać haul z Ikei, czyli drugą część. Więc zacznę od razu. Pierwszą taką rzeczą jest to pudełko, które widzicie przed sobą, z takimi szufladkami. Ja tu już mam powsadzone rzeczy. Ono wyglądało tak. Były to takie lisy. Jeden był niebieski, a drugi czerwony. Ale jak ja zobaczyłam te paseczki, jak tak z moją mamą już to tak ułożyłyśmy, strasznie mi się to spodobało i postanowiłam, że tak to już zostawię. Drugą rzeczą są te kartony. One były pakowane po pięć. Mamy je tak poustawiane. Też nie kosztowały y, drogo. Te były chyba za piętnaście złotych, a te około pięć. Nie wiem, jakoś tak. Trzecią rzeczą, którą kupiłam w Ikei, jest ta szafka. Ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Postanowiłam, że ją sobie kupię, bo miałam tutaj taki koszyczek z liska. On już był bardzo brzydki, taki obskurny, żół-, pożółkł już mi. No i kupiłam sobie to. Tutaj stoją moje segregatory i piórniki, jak widzicie, które pokazywałam Wam w poprzednim haulu. Jeżeli ktoś jeszcze tego nie widział, to zapraszam. Następnie y, kupiłam taki futerał na tablet, jest tam w środku. Te pudełka, które tu są, kupiłam w Lidlu. Y, następnie mam taką jeszcze tablicę z Empika. To Wam od razu pokazuję, żeby jak najwięcej rzeczy Wam pokazać w tym haulu i nie nagrywać iluś tam części. Z Ikei jeszcze mam taką świeczkę. Ona pachnie takimi magnoliami jakby. Kosztowała chyba dziesięć złotych. Mm, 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 mm. Jeszcze sobie w ostatnim czasie kupiłam w Empiku taki zeszyt. On był na promocji. Był jeszcze z jakimś starszym panem, ale mnie to <laughs> trochę, szczerze powiem, przerażało. I jednak stwierdziłam, że nie. Później mam z Biedronki, może widzieliście taki zeszyt. Z myszką mini. Nie, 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 nie Miki, mini, Miki, nie, mini. Mniejsza o to, nieważne. Według mnie to w środku tutaj jest myszka mini. I jakoś zwracam uwagę na szczegóły. I mnie to tak strasznie drażni, te pomyłki. Chwila. Kolejne dwa zeszyty z Biedronki. Są to zeszyty z Violetty.
Yy, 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 yy. I to chyba wszystko, nie licząc naklejek, ale nagram Wam osobny filmik o moich naklejkach, bo jestem ich super fanką i po prostu kocham naklejki, nie umiem bez nich żyć. I mam ich naprawdę mnóstwo, także zapraszam Was do śledzenia mnie na YouTube. Puh, czy ja coś jeszcze sobie kupiłam? Hmm, chyba nie. Nie, to by było na tyle. Także czekajcie na filmik z naklejkami. Zapraszam Was jeszcze raz do subskrybowania i do lajkowania mojego konta na Facebooku, które po, do którego link podałam Wam w poprzednim filmiku. Pa!